Siemanko wszystkim, to znowu ja. Lecimy. Dalej leci seria replik noży Rambo. E, na początek e, zgaduj zgadula. Pyta. W ostatnim filmiku była replika noża z e, piątej części i graliśmy dalej w zgaduj zgadulę, z której części będzie kolejny. Zgadła jedna osoba. Najlepsze jest to, że to jest ta sama osoba, która zgadła poprzednio. W nagrodę, tak jak pokazywałem e, na filmiku z testami e, noży na grilla, biwak, tak sezonowo. W nagrodę ta osoba zgarnia taki nóż Majcher, finkę e, myśliwską, taka pochewka, więc e, zwycięzcy gratuluję drugi raz. Zgadła ta sama osoba, co e, trafiała, że to będzie z piątej części. <clears throat> No i jak już w, w tytule filmiku widzicie na pewno, że teraz jest e, z trzeciej części, więc dobra, opakowanie tak wygląda. Tu sobie użyjemy tej z piątki do otwarcia opakowania i demonstrujemy, jak wygląda ten z trójki. Dobra, jestem ciekaw, nie rozpakowałem go. Kawał konkretnej kosy. Trochę poszeleścimy. Elegancko. Jest dłuższy od tej z piątki. I to tak. Jest bardziej masywny. Tak jak w czwórce ta pochwa miała tu taki rzemień, pasek, żeby sobie do uda gdzieś tam przypiąć jeszcze. Tu jest tak odpinane, taka pochwa. Tu można pas jeszcze sobie w pas wcisnąć. Już widzicie kawałek rękojeści. Polecam dobre repliki. Firma, z której, strona, z której zamawiam, będzie podlinkowana. Fajnie obszyte pochwy są. Są solidne, grube do tych kos, do tych replik. Dobra, wyciągamy, demonstrujemy, jak to wygląda w środku. <laughs> Ujej, kawał sprzętu, kawał sprzętu. Dobra, rozwiniemy go z tej folijki już. Tak wygląda. Tada! Kawał kosy. Nie wiem, czy będzie widać, jak tu wstawię moje przedramię od palucha. Tak jak z czwórki długością, pewnie coś koło tego. Kawał masywnej stali. Tak wygląda. Tutaj jest opisane Rambo Part trzy.
Sprawdzimy ostrość. No jest ostry, więc tak jak w ostatnim odcinku właśnie z tym nożem z piątki mówiłem, że nie tylko replika, no jest dłuższy, o powiedzmy jakieś około pięć centymetrów. Nie tylko replika, ale nada się też jako sprzęt w terenie, gdzieś tam survivalowo, bushcraftowo się bawicie. Potnie troszkę gałęzi na ognisko, jakby potrzeba było, więc tak wygląda. Więc polecam każdemu, kto lubi, chciałby sobie skompletować e, solidne repliki. Fajnie to będzie wyglądało gdzieś na półce, jakaś szafeczka, jakaś gablota, więc fajnie będzie wyglądało. No kosa jest solidna, fajnie leży w łapie. E, tutaj ta rękojeść jeszcze takie okucie jest, z przodu też, żeby to się nie ześliznęło. No, nawet jakbyście gdzieś tam chcieli to w drzewo wbić, nie ześliźnie wam się dłoń, e, po ostrzu nie poleci. Fajnie pomyślane. Ja jestem fanem serii filmów Rambo. Dobra, więc tak to wygląda. Tu jest pochwa, już zapakujemy bez e, tej folii. Wciskamy sobie tu, tu i tak to wygląda. Cała kosa. Więc zostały jeszcze tylko dwie sztuki. E, na razie nie gramy w zgaduj zgadule, bo zostały dwie sztuki. E, czekam na nie, jak przyjdą, to nagram kolejny filmik. Zademonstruję obie. Ta z jedynki i z dwójki są do siebie troszkę podobne. Ta z jedynki będzie troszkę mniejsza. No ale dwójka, nóż z drugiej części był wykonany w podobnym stylu, tylko troszkę dłuższy, był bardziej masywniejszy. Więc tamte dwa noże, które przyjdą z jedynki, z dwójki, otworzę już za jednym podejściem i porównamy, jak wyglądają. One tam jeszcze w rękojeści mają schowany jakiś niezbędnik survivalowy, jakiś kompasik, jakieś zapałki, jakiś żyłka, haczyk chyba. Więc otworzymy to wszystko, sprawdzimy, jak to wygląda, czy na replikę dobra jakość jest tego. Więc zapraszam, oglądajcie, czekajcie. Zostały jeszcze dwie sztuki tych replik z pierwszej i z drugiej części. Niebawem wrzucę, pokażę, dojdą do mnie, więc będziemy się bawić, demonstrować. Do zobaczyska.